Więc y, szybka toaleta, oni jeszcze nic nie wiedzą i za chwilę ich poinformuję, jak będą wracać do auta. Panowie załatwieni?
Halo?
To wrócimy jeszcze na chwilkę na stację. Wejdziemy sobie razem wszyscy do toalety. Co robiłeś?
Siusiu?
A ty? W którym kibelku robiłeś kupę?
Jest tylko jeden.
No to chodźcie. Tam mam dla was kolejny challenge. Będziecie pić wodę z kibla.
No gdzie?
No serio.
Sam se kurwa wodę.
Ty nie umiesz słuchać po sobie, czy co? Słuchałem.
Panowie pobiegaliście po lesie? Znaczy po parku?
No.
To ściągacie budki. Jeden wsadza stópkę, drugi mu myje. Ładnie rączkami. Nie brudzimy kibelka. Proszę bardzo. Ściągasz bucika, wsadzasz stópkę. Patryk bierze wodę. Ja tu będę dolewał.
Jeszcze jest obszczane całe.
Trudno.
Co on ściąga? Ja mu nie będę mył stopy.
No ty myjesz mu. No to ty, ty, ty ogólnie dobrze, że, że będziesz mył stopy w ogóle.
O, to on nie może.
No to jedziesz.
To ja mam mu umyć?
Tak, on wsadza. A ty, ty drugą nóżkę będziesz mył.
Zobacz, czy nie ma kur...
Jak stary żul.
Możesz zobaczyć?
Ja pierwszy wkładam.
Nie, ja już pobiegam.
Ja pierwszy, ja mam.
Tak, pomóż sobie troszeczkę. Pomóż, pomóż. A Patryś, chodź tutaj. Chodź. Dobrze.